W niedzielę szóstego czerwca odbyła się ostatnia runda z cyklu Porsche SimracingPro Cup na torze w Poznaniu. Na koniec drugiego sezonu znaliśmy już zwycięzcę serii, został nim Gniewko, lecz nierozstrzygnięte zostały losy drugiego miejsca. Walczyli o nie Patatajek i Gucio osiem pięć. Przejdźmy teraz do wyścigu drugiego, bo tam działo się najwięcej. Rzekłbym nawet, że był to jeden z najciekawszych wyścigów tego sezonu. Kierowcy ustawili się na pozycjach startowych w takiej kolejności, w jakiej ukończyli wyścig numer jeden, czyli na pierwszym miejscu Gucio, obok niego Szymek kropka P L, z trzeciego miejsca startował Patatajek, czwarty Thor, piąty Gniewko, szósty Dan, siódmy Kondziow, ósmy Nat, dziewiąty Sekora, dziesiąty Napoleon, jedenasty Lukasek, dwunasty Mefisto, trzynasty zamykał stawkę Lukas. Ale przejdźmy już do samego wyścigu. Dobry start Szymka. Udaje mu się zyskać jedną pozycję, wyprzedzając Gucia na prostej start meta. Tuż za Guciem jedzie Patatajek. Przypuszcza on udany atak na drugą pozycję i w taki właśnie sposób Gucio w ciągu połowy okrążenia traci dwie pozycje. A na dalszych pozycjach jadą odpowiednio na siódmym miejscu Lukas, Nat, Sekora, Lukasek, Mefisto i stawkę zamyka Napoleon siedem siedem siedem. A tutaj mamy Gniewka, który próbuje wyprzedzić Thora. Udaje mu się to, drobny błąd, mały kontakt i Thor traci czwartą i nawet piątą pozycję, bo na jego błędzie korzysta Kondziow. A teraz widzimy atak Gucia na drugą pozycję. Próbuje on gorączkowo ją odzyskać po utracie na pierwszym okrążeniu. No i to się udaje. Tuż za Patatajkiem jedzie Gniewko. Gucio próbuje swoich sił w starciu z Szymkiem. Nie, to nie mogło się udać. Szymek w lepszej pozycji.
Gniewko dalej próbuje swoich sił z Patatajkiem. Oj, tutaj było blisko, to mogło się udać. I jeszcze Gniewko popełnia drobny błąd. Szczęśliwie z tego wyszedł, na szczęście. A tak właśnie pogrzeba swoje szanse Patatajek na dobry wynik w tym wyścigu. Sądzę, że już nie ma co marzyć o pozycji wicelidera w ogólnej klasyfikacji. A to już jest Tor i Kądzioł walka o piątą pozycję. Próbuje on odzyskać swoje miejsce. No, było blisko, odważny manewr, ale niestety zabrakło szczęścia. A tutaj proszę bardzo, udany atak Gucia i obejmuje on prowadzenie w wyścigu po błędzie Szymka, a za nim Gniewko, który zapewne nie omieszka skorzystać z błędów młodego zawodnika. Można by tu dyskutować, czy to było do końca fair, ale to i tak nie ma znaczenia, bo za chwilę Szymek odzyskuje drugą pozycję. Lecz jak widać nie może być spokojny, bo tuż za nim czai się Gniewko. Tutaj mamy walkę na dalszych pozycjach. Oj, ostro przestrzelony ten zakręt. Co szczęście, że nie zabrał on nikogo ze sobą w żwir. Na piętnastym okrążeniu lider wyścigu zjeżdża do boksów, a tuż za nim Gniewko. Lecz to on szybciej wyjedzie, ponieważ jak się później okazało, postawił wszystko na jedną kartę, nie zmieniał opon i przez to zapewne te drobne błędy, wycieczki poza tor. No a Gucio zmienił opony, jedzie na świeżych softach i dogania Gniewka. A to Szymek, który jedzie na trzeciej pozycji, niedaleko za nim jest Kądziow, któremu udało się odrobić parę pozycji. Atak Gucia nie do końca udany, ale poczekajmy chwilę, bo jeszcze kawałek do mety. No i tutaj popełnia Gniewko błąd, wyjeżdża poza tor na ostatnim okrążeniu, ba, nawet na ostatnich zakrętach przed metą i takim sposobem, rzutem na taśmę, Gucio zostaje wiceliderem serii. A na dalszych pozycjach dojechali drugi Gniewko, trzeci Szymek, czwarty Patatajek, piąty Kądziow, szósty Sekora, siódmy Napoleon siedem siedem, ósmy Lukas, dziewiąty Mefisto, dziesiąty Thor, jedenasty Nat, a Lukas nie ukończył wyścigu.